Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Tak, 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 w końcu doczekałem się kita. Kota, od razu go wrzuciłem na jedenasty level, to jest dosłownie moja trzecia gra nim i chyba już wiem, jak nim powinno się grać. On ładuje ulta sam, tak jak Edgar, tak jak Daryl i tym ultem tak na dobrą sprawę powinniśmy się tym zadymiarzem posługiwać. Jego atak pojedynczy jest dosyć krótki, jest naprawdę krótkodystansowcem, aczkolwiek jest naprawdę mega, mega zabójczy. Ponieważ jak tego ulta już odpalimy, a ten atak, zobaczcie, on się bardzo szybko ładuje, e, jak już nacelujemy, wycelujemy tego ulta, to on tutaj po prostu wymiata. On doskakuje do przeciwnika, robi takie tu du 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 du, takie ty, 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 takie wiesz, on, oni go, on go bije. E, I potem jak puści, jak już go wyściska, powiedzmy, to wtedy można dalej atakować. I pak, widzieliście? Tam pojawił się przeciwnik, ult ma dosyć duży obszar. W momencie, kiedy tym obszarem e, trafimy tam, gdzie myślimy, że mo- może być przeciwnik, to Kit tak na dobrą sprawę sam go wyszukuje, sam się do niego przytula i sam tutaj robi za nas robotę. My tylko po prostu czekamy, aż to się skończy, tylko po to, żeby odpalić atak i żeby tego przeciwnika ewentualnie tutaj po prostu dobić. E, szukamy kolejnego, szukamy kolejnego, szukamy kolejnego przeciwnika. Przeciwnik, gdzie jesteś? Chcę cię dorwać. Naprawdę długo jest, nie? O, Rosa. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Rosa ma dosyć dużo H P. E, na sam początek cztery tysiące czterysta zadaje, potem po dwieście pięćdziesiąt, trzy ataki po, po, dwa, po, po cztery tysiące czterysta i Rosy już nie ma. No i tak wygląda gra Kitem. Może no skill, może nie no skill, ale naprawdę przecudowny jest.